Słuchacie podcastu Bestsellerowi. Jest to projekt Jerzego Cieślińskiego i Magdaleny Kamińskiej. Opowiadamy o zarządzaniu, przywództwie i pracy zespołowej, a tematy czerpiemy z książek. Obecny sezon sponsoruje Oficyna Wydawnicza Logos. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i polubić nas w social media.
Dzień dobry, cześć, witajcie. Ponieważ wpadłem na genialny pomysł, żeby z Magdą Kamińską stworzyć nowy projekt i tym razem pogadać o ciekawych, inspirujących książkach. Z każdej spróbować wyciągnąć jakąś ciekawą rzecz, jakiś wartościowy temat. Zapraszam Was do pierwszego odcinka. Cześć Magda.
Cześć Jurek. Dzięki za zaproszenie mnie do tego projektu, ponieważ po pierwsze bardzo lubię książki, a po drugie lubię też selery.
<laughs> Od razu uprzedzam, jeżeli ten projekt będzie kontynuowany, spodziewajcie się sporo suchych żartów i takich różnych rzeczy, które być może tylko nas śmieszą. Nie przejmujcie się tym.
Przepraszam, to jest żart wegański.
Suchy żart wegański, tak, oczywiście. Albo po prostu wegański. Słuchajcie, ponieważ mam przyjemność współpracować z wydawnictwem Logos od dłuższego czasu, namówiłem ich, żeby nam podrzucili parę ciekawych książek. I pierwszą książkę na tapet postanowiliśmy wziąć taką, o przywództwie w trudnych... O, a ty masz inną.
Tak, ja mam inną i może nawet mam lepszą.
Ale numer. Nie, ciemniejsze jest bardziej eleganckie, jest lepsze.
Niebieski jest bardziej profesjonalny.
Czarny pasuje do wszystkiego. Ale do rzeczy, do rzeczy.
Okej, wygrałeś.
Słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, i tak sobie pomyśleliśmy, żeby podyskutować trochę o jednym z rozdziałów. Książka sama w sobie jest w ogóle bardzo ciekawa. Jest dosyć cienka jak na Johna Maxwella, który jest znany z tego, że pisze wartościowe, acz bardzo grube książki na temat przywództwa. Przywództwo w trudnych czasach. I tu jest zebranych kilka takich przeszkód, na które, czy wyzwań, jak to zostało nazwane, na które mogą natknąć się menedżerowie przede wszystkim, ale właściwie my wszyscy, pracując w różnego rodzaju organizacjach, firmach w tych jakże ciekawych czasach. Książka została wydana niecały rok temu, więc idealnie pasuje. A my sobie pomyśleliśmy, żeby pogadać trochę o wyzwaniu komunikacji. I powiedz mi, Magda, bo przeczytałaś ten rozdział, tak samo jak ja, co twoją uwagę najbardziej zwróciło w nim?
Mnie najbardziej poruszył temat związany z zadawaniem właściwych pytań. Dlatego, że komunikacja jest, wiadomo, wielotorowa, możemy się komunikować językiem, mową ciała, różnymi innymi aspektami, na przykład emotkami, mailami. Po prostu tych kanałów jest bardzo dużo teraz, także dzięki cyfrowej rzeczywistości, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o przywództwo i w ogóle bycie liderem, bycie menadżerem, no to chodzi tutaj o zarządzanie, a zarządzanie dotyczy ludzi. Więc jeżeli menedżer ma jakiś projekt i musi nim zarządzać, no to wiadomo, że zarządza innymi ludźmi, którzy mają swoje zadania. Więc w momencie, kiedy menedżer musi się dowiedzieć, co jest w tym momencie problemem, co jest najważniejsze, jakie mogą być przeszkody, jakie są już teraz sukcesy, to musi nauczyć się zadawać właściwe pytania.
Mhm.
I kiedy miałam okazję obserwować mojego kolegę, który właśnie zarządzał projektami, to on tę właśnie umiejętność jakby dopracował do perfekcji. Potrafił wydobyć takie nawet największe niuanse, które czasem niektórzy może nie uznawali za ważne, ponieważ nie wiązało się to też z pracą innych osób, tylko no, jest moje poletko, tak, ale to poletko jest połączone z wieloma innymi poletkami.
Mhm.
Więc to zadawanie właściwych pytań jest tutaj moim zdaniem kluczowe.
No to nie jest tak, że menedżer to powinien po prostu rozdzielać zadania i mówić, co kto ma robić, bo on jest tam menedżerem przecież, nie?
Z jednej strony tak, a z drugiej strony wiele zadań ze sobą się zazębia. Niektóre zadania zaczynają się po ukończeniu innych, ale niektóre trwają równolegle. Więc jakby niejednokrotnie zdarza się, że mamy jakiś projekt i ktoś pyta na przykład i jak wszystko jest zrobione zgodnie z harmonogramem? Tak, oczywiście.
Wszystko.
Potem przychodzisz i okazuje się, że nic nie działa, nie? Bo na przykład ktoś czegoś nie dopowiedział albo coś nie zostało sprawdzone. Więc jakby dociekanie tego, jak człowiek pracuje, jaką ma kulturę pracy, czy jest zamknięty tylko i wyłącznie w tym swoim kręgu, powiedzmy, zrobiłem ten swój kawałek, czy po prostu też czasem trzeba patrzeć szerzej albo zwracać uwagę na to, co właśnie się zazębia pomiędzy różnymi działaniami. I myślę, że to jest podobnie też w projektach IT, podobnie jest w projektach marketingowych, że przewidywanie pewnych rzeczy nie jest czasem możliwe na poziomie pracownika.
Mhm.
To jest czasem możliwe tylko na poziomie menadżera. I jeżeli on nie przewiduje, nie zadaje właściwych pytań, no to bardzo często zdarza się, że tak powiem, później taka piękna katastrofa.
Mhm. Menedżer, zdaje się, powinien mieć umiejętność przewidywania nieprzewidywalnego. Na to wychodzi. Wydaje mi się, że jednym z takich trudnych, dobrych pytań jest zamiast czegoś, o co często pytamy, czyli czy wszystko jest jasne, można spytać, a kto ma pytania? Kto z Was ma pytania do tego tematu? Zakładając, że ktoś na pewno ma jakieś pytania, ale być może obawia się, nie wiem, przed większą grupą, podnieść rękę i zadać to pytanie. A wiem, że w tym rozdziale było jakieś takie pytanie, które Twoją uwagę zwróciło. Jakie to było pytanie?
To było pytanie, co o tym myślisz? To jest jedno, moim zdaniem jedno z najtrudniejszych pytań, dlatego że to nie jest pytanie o jakieś dane, o jakiś konkret, tylko o moje osobiste odczucie odnośnie danej sprawy, projektu, pracy, więc jakby oddziera nas trochę, że tak powiem, z tego, co jest tylko nasze, bo musimy pokazać nasze zdanie, które zostanie ocenione.
Mhm.
I to jest właściwe zadanie tego pytania, jest jednym moim zdaniem z najtrudniejszych wyzwań, dlatego że ta osoba musi okazać się szczera w tym, co mówi.
Mhm.
No chyba że wymijająco powie, no tak, wszystko dobrze, jest świetnie, albo to i tak pędzi ku przepaści, powiedzmy. Natomiast to określenie naszego zdania wystawia nas mocno na opinię publiczną albo w ogóle na osąd tej drugiej osoby, która będzie oceniała nasze zdanie tak naprawdę, a nie naszą pracę.
Mhm. No tak, w pewnym zakresie tak. Wiesz co, dobrze, że powiedziałaś o szczerości, że odpowiedź na to pytanie wymaga jakiejś dozy szczerości, lepiej większej niż mniejszej prawdopodobnie, bo tak sobie myślę, że i to z kolei moją uwagę w tym rozdziale zwróciło, takie stwierdzenie: stwórz środowisko, w którym pytania są mile widziane, to jest raz i tak naprawdę informacja, która dalej jest, to jest coś takiego, że troskę równoważ szczerością. I to jest fajne rozgraniczenie, trochę mnie to zaskoczyło rzeczywiście, że troska to nie to samo co szczerość i że one mogą iść równolegle i służą innym zupełnie jakby celom w pewnym sensie. Bo są takie trzy kategorie tutaj. Troska jest nakierowana na człowieka, podczas gdy szczerość na jego potencjał. Co ty o tym myślisz?
Przede wszystkim jest taka zasada w psychologii, że nie mówi się ludziom prawdy, nie jest się szczerym, jeżeli nie można komuś czegoś ofiarować w zamian. Bo jeżeli ktoś na przykład działa w jakiś konkretny sposób i my jakby ogołocimy go zupełnie z wszystkiego, mówiąc mu całą prawdę kawa na ławę, to ten człowiek zostaje tak naprawdę nagi, nie dajemy mu nic innego.
Mhm.
Natomiast troska pełni tutaj trochę funkcję ochronną i ona jest rzeczywiście nakierowana na danego człowieka, ponieważ jakby tą szczerość też trzeba jakoś ubrać w odpowiednie słowa. Więc można komuś powiedzieć, słuchaj, no ta praca, to co wykonujesz, mogła być lepsza w taki sposób, że ta osoba czuje, że tak powiem, radość ze zbliżającej się zmiany, że będzie, że tak powiem, w jakiś sposób się rozwijał, tak? Mówiąc tak ogólnie, ale to właśnie ta troska jest też takim wymiarem właśnie takim czysto ludzkim.
Aha.
To potrafią naprawdę dobrzy liderzy powiedzieć coś, słuchaj, zrobiłeś to świetnie, Natomiast tutaj jest jeszcze coś do poprawy i ty czujesz się naprawdę doceniony, ale wiesz, że z tyłu jest jeszcze coś, co wymaga jakiejś tam zmiany i wiesz, że po tym będziesz lepszy, że to nie umknie, że tak powiem.
Mhm. Rzeczywiście, szczerość, tak sobie teraz myślę, szczerość podana w taki sposób elegancki to nie jest dobre słowo, w taki sposób z szacunkiem dla tej drugiej strony, drugiej osoby, może rzeczywiście wpłynąć na jego rozwój, bo jeżeli możemy się szczerze podzielić tym, co myślimy i może to być korzystne dla tej osoby, no to rzeczywiście ten jej potencjał może zostać lepiej wykorzystany, krótko mówiąc, nie? Więc ma to sens. Troska jest początkiem relacji, podczas gdy szczerość pomaga te relacje rozwijać. Jakby się w to zagłębić, to rzeczywiście, bo troska no to może być wyrażona na różne sposoby i pewnie o tym można by ze 3 odcinki nagrać. Natomiast szczerość, czyli już taki etap, kiedy mamy równolegle trochę więcej zaufania oprócz tej troski, pomaga pogłębiać, budować relacje i może rzeczywiście znowu spowodować rozwój potencjału jakiejś osoby, nie wiem, na przykład naszego podwładnego, a może naszego menedżera. Pamiętajmy, że liderem się nie jest tylko będąc menedżerem. Liderem można być na dowolnym poziomie organizacji. O tym między innymi też ta książka jest swoją drogą. I trzeci taki punkt, troska definiuje relację, podczas gdy szczerość nadaje jej kierunek. Zgodzisz się z tym? Czy będziemy dyskutować z Maxwellem?
Nie będę z tym dyskutować, dlatego że tak, i to poprzednie twierdzenie skrywa taką prawdę, że my zarządzając ludźmi, zarządzamy niejako pracownikami. I oni mają konkretne zadania w swojej organizacji, natomiast oni mają też swoje życie wewnętrzne, mają swoje rodziny, mają swoje hobby, więc <laughs> no niektórzy naprawdę.
Mhm. Nie no, serio? Korporacji? Życie wewnętrzne? Rodziny?
Tak, że ktoś na przykład jest bardziej skryty, że ktoś jest na przykład albo ma różnego rodzaju takie problemy, o których my możemy na przykład nie wiedzieć, że ktoś jest na przykład wysoko wrażliwy i pewne dźwięki, pewne zapachy mogą mu przeszkadzać i może być świetnym pracownikiem, ale potrzebuje na przykład trochę innych, że tak powiem, innego otoczenia, innych warunków środowiska.
Mhm.
Więc poznając ludzi, wiedząc, że na przykład ktoś ma chore dziecko albo ktoś powiedzmy jest w jakiejś tam trudnej sytuacji w relacji, akurat jakiejś tam kryzysowej, no ludziom się zdarzają różne rzeczy, tak? Ktoś może chorować na przykład przewlekle. Są ludzie, którzy powiedzmy mają problemy natury takiej osobowościowej albo psychicznej, niektórzy biorą leki, więc może nie każdy się z tym podzieli, że na przykład słuchaj, mam depresję albo mam lęki i biorę leki.
Mhm.
Ale jeżeli jest się dobrym, dobrym, dobrym takim przywódcą, to się zna tych ludzi i wie się, jakie oni mają możliwości, więc ten kierunek, ta relacja jest niesamowicie ważna, bo my wtedy znamy tych ludzi i oni się czują przede wszystkim bezpiecznie. Oni nie są jakby rzuceni na pożarcie tej roboty, którą muszą wykonywać jakby za karę trochę.
Mhm. To teraz sobie pomyślałem o rzeczy, która może nie jest taka oczywista w tym rozdziale, bo cały czas mówimy tu o przywództwie, czyli domyślnie z perspektywy menedżera do zespołu, powiedzmy, do jego ludzi, ale po tym, co ty powiedziałeś, tak sobie pomyślałem, że ta troska i szczerość też powinna iść oczywiście w drugą stronę, tak? Bo jeżeli ktoś ma na przykład jakąś taką trudną sytuację, to w pewnym sensie jego zadaniem jest zatroszczyć się o zespół i szczerze na przykład gdzieś tam, może nie wszystkim na forum, ale najważniejszym osobom jakby przekazać tą informację, żeby miały świadomość tego. To chyba tak też działa dwustronnie, nie?
Myślę, że do tego jest potrzebna bardzo duża kultura organizacji. Jeżeli ktoś na przykład cierpi na jakieś wstydliwe choroby, nie wiem, łysienie plackowate, to są takie trudne rzeczy powiedzieć, że na przykład tak, mam dziecko z autyzmem, nie mogę pracować po 16, bo na przykład muszę prowadzić z dzieckiem dodatkowe zajęcia, tak?
O. Mhm.
I to już trzeba naprawdę mieć kulturę na wysokim poziomie, żeby móc się podzielić pewnymi rzeczami, które są dla innych nieakceptowalne, bo sobie nie potrafią z tym poradzić na przykład, nie?
Kultura organizacyjna to temat na oddzielną serię <laughs> odcinków. Ale wiesz co, tak sobie teraz myślę, bo to tak, zgadzam się jak najbardziej, tylko jest pewien szkopuł, spore dosyć moim zdaniem utrudnienie w budowaniu chociażby kultury organizacyjnej, czyli te dzisiejsze online. Tak jak my dzisiaj się na nagranie pilota umówiliśmy online'owo, docelowo, jak Wam się spodoba, drodzy słuchacze i widzowie, ten koncept, to będziemy nagrywać raczej w jakichś takich miejscach sprzyjających lepszej komunikacji między nami <laughs> również. Natomiast, no właśnie, trafiłem na dwa ciekawe artykuły ostatnio. Zresztą linki umieścimy w opisie. Jeden na stronie medium.com, gdzie jest dużo, dużo bardzo ciekawych treści. Natomiast mowa była w największym skrócie o tym, że oprócz tego, że my się komunikujemy werbalnie, to podświadomie nasze organizmy się ze sobą, nasze mózgi kontaktują i w jakiś sposób porozumiewają, wysyłając sygnały, których nie zauważamy tak jakby wtedy, kiedy one się wydarzają, natomiast nasze mózgi je rejestrują. To gdzieś na różne rzeczy wpływa. I teraz problem jest, jeżeli rozmawiamy sobie tak przez kamerki, to tak, po pierwsze widać mnie odtąd do góry, w ogóle nie widać mojej postawy, ja mogę sobie siedzieć, leżeć, wisieć, biegać, cokolwiek. Jeszcze mam tło, więc nie wiadomo, co tam się dzieje, nie? I nasze mózgi wariują. Nie wiem, czy ty też masz wrażenie, że jednak dobrze jest się spotkać i po prostu twarzą w twarz i pogadać tak normalnie z człowiekiem, chociaż łatwiej online'owo.
Powiem tak, jeżeli miałabym jechać do klienta 600 kilometrów tylko po to, żeby przybić piątkę i przedstawić swoją firmę, to rzeczywiście na pierwsze spotkanie online jest super, bo oszczędza czas, pieniądze, oszczędza nasze środowisko i online naprawdę przynosi bardzo dużo możliwości, łącznie z tym, że możemy się spotkać z kimś, kto jest na drugim końcu świata, kogo być może nigdy nie spotkamy po prostu twarzą w twarz.
Mhm. Jasne.
Natomiast jeśli chodzi o kamery i to, w jaki sposób porozumiewamy się przez internet, no to, że tak powiem, podejrzewam, że to jest olbrzymie pole w ogóle do badań i psychologicznych, i socjologicznych, dlatego że to jest tak niespodziewana sytuacja w ogóle dla ludzkiego mózgu, że on jest po prostu jakby rozszalały cały.
Mhm.
Czasem umykają nam pewne rzeczy, a niektóre rzeczy, na które zwykle nie zwrócilibyśmy uwagi, po prostu pojawiają się i robią taki szum w naszym mózgu, więc często te spotkania online'owe są bardzo stresujące. Naprawdę wiele osób ma bardzo duży problem z online'em.
O! I to jest świetne przejście do drugiego artykułu, który przeczytałem dosłownie wczoraj. W ogóle ostatnio mam tak, że rzucam jakiś temat, że tak powiem, światu i on mi podsyła różne ciekawe materiały, rozwiązanie jakichś moich zagwozdek. I powiem Ci, trafiłem na materiał, który też podlinkujemy w opisie, akurat jest w pięknym języku Szekspira, o tym, jak praca na kamerkach wpływa na zaangażowanie ludzi. To bo jak tak zwana pandemia wybuchła, no to tam wiadomo, większość ludzi zaczęła pracę zdalną, no i w pewnym momencie pojawiły się naciski, żeby wszyscy obowiązkowo mieli włączone kamerki, no bo musimy się widzieć. No i wtedy właśnie okazało się, że sporo ludzi ma stres związany z tym, że muszą się pokazywać. Co więcej, w tym artykule, a artykuł jest, zdaje się, jeszcze z zeszłego roku, jest napisane, że często ten stres nie do końca wynika z tego, że ktoś mnie widzi na kamerce, tylko że ja siebie widzę. I tam jest na przykład wskazówka o tym, jak wyłączyć swój podgląd, żeby siebie nie widzieć. Natomiast zbadano, to nie były jakieś wielkie badania, ale pewnie są dobrym punktem wyjścia do jakichś zakrojonych na szerszą skalę. Zbadano, że właśnie praca na kamerkach, tym bardziej pod przymusem, zmniejsza zaangażowanie ludzi przez to zmęczenie właśnie ciągłym siedzeniem na kamerce, więc warto pomyśleć, drogi menedżerze na przykład, że nie zmuszaj na siłę ludzi do włączania kamerek, bo może się okazać, że dyskusja będzie dużo żywsza i dużo ciekawsza i bardziej produktywna w momencie, kiedy sobie nawet wszyscy wyłączą kamerki i po prostu będziemy sobie gadać i na przykład w tym czasie pójdziemy na spacer, wszyscy się poruszać, każdy ze swoim telefonem w kieszeni i ze słuchawkami i możemy sobie rozmawiać, nie? Tylko jedna osoba musi usiąść i notować. Więc to są takie rzeczy, na które prawdopodobnie nie zwracamy uwagi, więc warto przeczytać, bo to może potencjalnie rozwiązać parę problemów w waszych zespołach, tak sobie myślę, właśnie na poziomie komunikacyjnym.
Tak, żeby spróbować jakoś to podsumować, bo nie chcemy Wam całej książki opowiadać, chcieliśmy wybrać jeden rozdział. Magda, jak Ty byś to spuentowała, tą naszą dyskusję na temat komunikacji w trudnych czasach?
Na temat komunikacji i w ogóle przywództwa w trudnych czasach mogę powiedzieć jedną podstawową rzecz, że trzeba pracować nad wspólną kulturą komunikacji, która będzie, że tak powiem, odpowiednia do danej organizacji, w której pracujemy i będzie ona zawierać odpowiednie kanały, że tak powiem, komunikacji. Więc jakby wytworzenie tego takiego środowiska porozumiewania się i to nie tylko, że tak powiem, jeśli chodzi o maile, czy jakieś powiedzmy właśnie Zoomy, Teamsy, ale też i to, czy na przykład mogę powiedzieć do swojego szefa, no nie, że się mylisz, albo na przykład myślę inaczej, czy mam odwagę to zrobić, czy mam prawo, czy mogę w ogóle, tak?
Mhm.
Jaka jest hierarchia w zespołach. Więc jakby ta kultura komunikacji jest tutaj w zasadzie najważniejsza, moim zdaniem.
Okej, no to prawda, bez tego nie ma szansy się wydarzyć bardzo wiele rzeczy. Ja bym jeszcze dodał ze swojej perspektywy, żeby dostrzegać rzeczy nieoczywiste, właśnie zwracać uwagę na to, że wcale może właśnie praca na kamerkach nie będzie takim świetnym rozwiązaniem, żeby dopasować swoją komunikację i również strategię budowy zespołu, pracy z ludźmi, rozwijania relacji do ludzi, z którymi pracujesz, żeby umieć wyłapać takie niuansiki, które są na pierwszy rzut oka niewidoczne, ale właśnie troska i takie głębsze wejście w relacje z twoimi ludźmi, nawet online'owo, pomoże ci je wyłapać i zbudować lepszą komunikację w zespole, bo dobrze komunikujący się zespół, jest takie prawo Conwaya, które mówi, że produkt, który organizacja wytwarza, jest odzwierciedleniem tego, jak jest ułożona komunikacja w tej organizacji. Im lepsza komunikacja, tym lepszy produkt. I to dotyczy wszystkich obszarów, to nie musi być produkt fizyczny. Taka ciekawostka, widzę, że już zapisujesz.
Tak. No dokładnie.
Bardzo dziękuję Tomkowi, z którym na co dzień pracuję, bo mi ostatnio wbił do głowy parę razy prawo Conwaya i teraz już pamiętam, <laughs> nawet byłem w stanie powtórzyć. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że Magda też dziękuję za to, że być może oglądaliście to. <laughs> Jeżeli Wam się podobał ten pierwszy pilotażowy odcinek naszej nowej koncepcji, to zalajkujcie, udostępniajcie znajomym, a przede wszystkim dajcie nam znać, czy chcecie, żeby iść dalej tą drogą, krótko mówiąc.
To ja mam jeszcze jedno pytanie dla tych, którzy nas słuchają, dlatego że będziemy omawiać różne książki związane właśnie z przywództwem i w ogóle z organizacjami. No i mieliśmy z Jurkiem taki dylemat, czy na przykład omawiać ogólnie książki, co w nich jest, czy warto je kupić, albo na przykład konkretne tematy, które, no bo wiadomo, w tych książkach się powiedzmy pojawiają różnego rodzaju poziomy jakichś tam rozmów o różnych problemach. Czy lepsze jest podejście problemowe, czy lepsze jest podejście po prostu takie książkowe, w sensie co ciekawego można znaleźć akurat w danym wydaniu. Więc jakby tu jest takie moje pytanie do Was. Jakbyście mieli ochotę się wypowiedzieć, to zapraszam.
Tak jest. Testujemy nasz nowy produkt na żywym organizmie w postaci Was, naszych słuchaczy i widzów. Dzięki wielkie i oby do zobaczenia w przyszłości. Cześć, cześć!
Dzięki, cześć.
Słuchacie podcastu Bestsellerowi. Jest to projekt Jerzego Cieślińskiego i Magdaleny Kamińskiej. Opowiadamy o zarządzaniu, przywództwie i pracy zespołowej, a tematy czerpiemy z książek. Obecny sezon sponsoruje Oficyna Wydawnicza Logos. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i polubić nas w social media.